Moje nazwisko Zbigniew Wasąg, jestem dyrektorem oddziału Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w Biłgoraju. W tym roku obchodzimy osiemdziesięciopięciolecie istnienia Zakładu Ubezpieczeń Społecznych i organizujemy różnego typu konferencje, taka jak chociażby jest dzisiaj, w ścisłym udziale tutaj i aktywnym udziale studentów Uczelni Państwowej. Oczywiście angażujemy w to również przedsiębiorców, bo dzisiaj, tematem dzisiejszej konferencji jest biznes bez barier. Żeby takie coś mogło być realizowane, muszą być włączone w to różne instytucje. My jako Zakład Ubezpieczeń Społecznych cenimy sobie współpracę z urzędami pracy, z urzędami skarbowymi, z różnymi szkołami, które uczestniczą w różnych projektach edukacyjnych. No i oczywiście w konsekwencji to trafia wszystko do przedsiębiorców. Przedsiębiorcy mają już jakby przygotowaną kadrę, przygotowanych ludzi, którzy rzeczywiście odbywając praktyki chociażby w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych czy, czy na innych płaszczyznach, stają się bardziej, bardziej wartościowymi pracownikami, bardziej mogą uwierzyć w siebie, w swoje możliwości, w swoje jakby zdolności, które nie mają, ale nie zawsze można je wyeksponować. Tego typu właśnie współpraca jest okazją ku temu, żeby to zrobić. Oczywiście studentów, absolwentów różnych szkół w późniejszym okresie zatrudniamy w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych i ten jubileusz osiemdziesięciopięciolecia jest również okazją do, do pokazania tego, że faktycznie instytucja państwowa, instytucja wykonawcza jest w konsekwencji właśnie jakby miejscem też pracy dla, dla wielu ludzi. Jest również takim drogowskazem, powiedziałbym też takim bardzo cenną, cenną tutaj informacją, którą mogą się podzielić ludzie wyszkoleni przez nas, a więc przekazywać przedsiębiorcom różne możliwości i od strony prawnej, i praktyczne takie, żeby mogli sobie w tej swojej działalności dobrze radzić. Dlatego ludzie, których my przygotowujemy, taką wiedzę posiadają i myślę, że to przekłada się to bezwzględnie na część praktyczną, a więc jest to wdrażane w życie. Robimy to po to, żeby właśnie nie tylko teoretycznie, nie tylko spotkania takie odbyły się w celu tylko właśnie takim edukacyjnym, ale również, żeby one później bezpośrednio się przełożyły na stronę praktyczną.
A czym jubileusz jest dla oddziału?
<clears throat> Jubileusz dla oddziału jest, no jest, powiedziałbym, też takim bardzo dużym wyzwaniem, bo jubileusz osiemdziesiąt pięć lat to już jest szmat czasu. My analizujemy ten okres przeszły, również wyciągamy pewne wnioski, staramy się poprawić. Tutaj taką nadrzędną sytuacją, jak gdyby misją Zakładu Ubezpieczeń Społecznych jest to, żeby poprawić jakość obsługi klientów, co oczywiście się poprawiło i tego typu jubileusze pozwalają nam właśnie Przyjrzeć się tym statystykom, przyjrzeć się, jak ta, jak, jak ta relacja się poprawia pomiędzy właśnie klientami Zakładu Ubezpieczeń Społecznych a, a właśnie zakładem. Wykonane badania przez, przez firmy, które zajmują się właśnie oceną, właśnie wskazują ewidentny wzrost, wzrost jak gdyby ludzi bardziej zadowolonych z obsługi przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Oczywiście wchodzimy w elektronizację mocną, taką, jesteśmy instytucją chyba jedyną w Polsce, czy naj, najbardziej, która na, na, jakby wcześniej wprowadza różne projektu, projekty. W tej chwili jesteśmy na etapie wdrażania platformy usług elektronicznych, która już oczywiście od dwa tysiące jedenastego roku istnieje, ale wchodzimy w kolejne etapy. Wcześniej były e-zwolnienia, które właśnie przez tą platformę usług elektronicznych są realizowane, a w tej chwili chcemy właśnie z przedsiębiorcami, żeby już praktycznie wszystkie pisma, które są kierowane do zusu, były kierowane drogą elektroniczną, jak również odpowiedzi, które oni otrzymują. Czyli jest to dla nich dużym ułatwieniem. I właśnie tego typu jubileusze, jaki jest dzisiaj, pozwalają nam właśnie podsumować okresy, które, które się odbywają. osiemdziesięciolecie było, teraz osiemdziesięciopięciolecie. Także jest to jak gdyby takim czynnikiem motywującym do, do, do naszej dalszej działalności, do, do, do wizji, to co ma Zakład Ubezpieczeń Społecznych.
Mhm. A jakie ma plany na przyszłość zmian?
Oczywiście Zakład Ubezpieczeń Społecznych, oprócz tego, że ciągle się stara o poprawę tego wizerunku i, i z efektami, które, które są udowodnione, to chcemy właśnie, tak jak powiedziałem, stać się instytucją właściwie całkowicie elektroniczną. To znaczy, żeby, żeby była to instytucja wpisana w projekt e-państwa. Zakład Ubezpieczeń Społecznych jest no, największą instytucją rządową, bo liczy ponad czterdzieści pięć tysięcy pracowników, dlatego zakres, którym się zajmuje, obszary, no tutaj byłoby, było, jest dla nas takim wyzwaniem, żeby rzeczywiście już można było wdrożyć tą obsługę elektroniczną. Taką pozytywną rzeczą jest to, że od lipca tego roku już Zakład Ubezpieczeń Społecznych uczestniczy w programie międzynarodowym, tak zwanym E S I. Chodzi o to, że przedsiębiorcy, którzy kierują, wysyłają swoich pracowników za granicę, mają możliwość elektronicznego rozliczania ich wyjazdów. Wcześniej było to w wersji papierowej, tak zwane A jeden były stosowane, czyli takie druki, kwestionariusze. W tej chwili można już to zrobić elektronicznie. Pozwala to koordynować pomiędzy bardzo, bardzo różnymi systemami ubezpieczeniowymi państw Unii Europejskiej bądź państw, które mają podpisane umowy z Polską.
Mhm. Możemy powiedzieć tak w trzech punktach, jak zmieniał się biłgorajski ZUS przez te lata.
Oczywiście Bardzo nastąpiła duża zmiana, w, chociażby tutaj właśnie w oddziale w Biłgoraju, poprzez, poprzez samą infrastrukturę, czyli poprzez, poprzez budynki, poprzez szczególnie sale obsługi, które są y, ciągle modernizowane. Przykładem tego jest y, taka sala obsługi klientów w Zamościu, którą będziemy w miesiącu grudniu otwierać z wielką przyjemnością, żeby rzeczywiście ta obsługa była raz, że profesjonalna z naszej strony, po drugie, żeby odbywała się w nowoczesnych warunkach, a więc przy pełnej przestrzeni, żeby rzeczywiście klienci, którzy przychodzą, mogli w tym uczestniczyć. W ZUS-ie w Biłgoraju no, powstało wiele centrów usług wspólnych, to znaczy to jest też taki krok do przodu, gdzie uczestniczymy jako, jako tutaj lokalny, lokalna jednostka terytorialna Zakładu Ubezpieczeń Społecznych i na przykład mamy usługi, ustalamy ubezpieczenia, yy, okresy ubezpieczeń społecznych dla jednostek samorządu terytorialnego z, mniej więcej z, z połowy naszego kraju, czyli z połowy Polski. Wcześniej mieliśmy Centrum Zamówień Publicznych, w tej chwili powstały kolejne, powstają kolejne centra, tak zwane jotrumy, czyli obsługa tych klientów czy, czy osób, które mają emerytury bądź pracują za granicą. To są tak zwane, jak powiedziałem, jotrumy, ale to pozwala, żeby, że specjalizujemy się jako Zakład Ubezpieczeń Społecznych właśnie w, te, w tej dziedzinie. Także staramy się, że te wszystkie, powiedziałem, centra rozlokowywać w różnych jednostkach, czy to w Zamościu, czy, czy w Chełmie. No w tej chwili to właściwie w oddziale, bo oddział w Biłgoraju za to odpowiada w, w siedzibie swojej. Także no jest to takie, powiedziałbym, nowoczesne wyzwanie, które, przed którym jest to, przed którym stoimy i chcemy, żeby, żeby w dalszym ciągu wchodzić w tego typu rozwiązania. Tutaj się nie boimy tych wyzwań. Muszę tutaj się przy, przy okazji pochwalić, jakby czy wyróżnić naszych pracowników w ogóle, ścianę wschodnią tutaj. Jesteś, mamy dobrą opinię w sensie takim, że pracownicy są bardzo zaangażowani, przyjmują wyzwania, gdzie rzeczywiście może to powoduje, że jest mniej miejsc pracy, mniejsza alternatywa dla, dla ludzi w zatrudnieniu, ale tu mamy taką opinię i przez to centrala zakładu, jakby powiedzieć, z czystym sumieniem, bez większych obaw, powierza nam różne dodatkowe zadania, te specjalistyczne, o których wspomniałem.
Mhm. A jeśli chodzi o zamojski ZUS, już wkrótce otwarcie.
Tak, w Zamojskim ZUS-ie przechodzimy w tym roku kapitalną modernizację i zewnątrz, i wewnątrz. Ten budynek został wybudowany w latach dziewięćdziesiątych, na początku lat dziewięćdziesiątych, ale oczywiście technologie już się zmieniły i praktycznie będzie wymienione, już jest wymienione od dachu aż do, do, do można powiedzieć, do, do samych fundamentów. Oczywiście są powymieniane windy w środku, miejsca pracy, będzie o wiele, wiele łatwiejsze, będzie po prostu wygodniejsze zgodnie z obecnymi wymogami. No i wspomniana przeze mnie sala obsługi, która już to będzie taką wizytówką. To jest właśnie z zewnątrz. No tutaj jeszcze chcę powiedzieć, że planuję kolejny etap modernizacji tego budynku, ponieważ Zamość jako miasto historyczne, ładne miasto, cieszy się dużym zainteresowaniem osób z, z Polski, żeby tutaj zwiedzać to miasto. Mamy bazę noclegową na ostatniej kondygnacji budynku, która w tej chwili w wyniku modernizacji została wyłączona z wynajmów, ale planuję właśnie ostatnią kondygnację przeznaczyć na tego typu miejsce, żeby ludzie mogli sobie wynająć i po prostu zwiedzać te miejsca, to Roztocze, no i szczególnie tutaj Zamość, który, tak jak powiedziałem, cieszy się dużym, dużym powodzeniem i, i to by było kolejnym etapem, który mi zostanie.